Cześć, słuchajcie, nakarmiłem swoje potwory trochę. No i wsuwają. Powiem wam, troszkę się irytuję, bo niektóre sztuki mają pleśniawkę. I nie umiem tej pleśniawki wyleczyć. Już mnie cholera bierze, bo tą zieleń malachitową już podawałem 2 razy i kurde, no nie chcę im co półtora miesiąca zieleń malachitową podawać. Nie wiem, czy problemem jest to, że jest to tak maleńki zbiorniczek, no ale kurde, powinna ta zieleń dać sobie radę, nie? No rybki ogólnie są wesołe, jest takie żywotne, tylko no na niektórych, przede wszystkim karpiki. Te zwykłe, najzwyklejsze karpiki, one mają gdzieniegdzie białe plamki i widać sraczkę. Nie wiem, czy jestem w stanie wam to pokazać. Wątpię raczej. Choć na niektórych widać właśnie. Tu ten, co tutaj się kręci, on ma na grzbiecie, widzicie, plamę bialutką przy tylnej płetwie. Niektóre mają z boku. No jest tych takich z tą pleśnią, to może jest 3-4, nie więcej, no ale kurde, cóż za oporne dziadostwo. Liny są, karasie są, tołpygi są, płocie są. Szaleją. Nie jest to takie wszystko proste, jakby człowiek chciał. No ogólnie rzecz biorąc, to jest wesoło, no. Zbiorniczek funkcjonuje. Wszystko się buja. No tak czy siak mam tu na pewno lepszy porządek i mniej parcha niż na Wiejskiej w Warszawie.
O, szaleństwa panny Ewy. Mordeczki. Główki wychylają. O, jaka dzicz, jaka dzicz. Te większe podpływają, trzepią ogonami, przeganiają te mniejsze. Przy samym brzegu pompują. Mam tu takiego lina z 42 cm, ale on jest taki ostrożniacha, powolutku. Zdarza mu się wyjść, ale jest to taka wisienka na torcie. A w domkach mieszkają ptaszki. Tą chatkę zrobił Kamil, tą ja w krzaczkach. No i u Kamila już są dzieciorki. U mnie dzieciorków nie ma, ale będą.